Macka.
Mhm.
Nie? Od paru tygodni tak chłodnawo.
Wtedy już kaloryfery chyba grzeją, prawda?
Znaczy, no, u mnie grzeją, bo sobie sam włączyłem.
Mhm. A, no właśnie, no ale miło się jednak opatulić kocykiem, prawda?
E, miło, miło. A te koce są przeróżne, są wełniane, są bawełniane, są z mikrofibry, są z polaru.
Mhm.
Które najlepsze? Czym się kierować przy ich wyborze? O tym będziemy teraz rozmawiać z Agnieszką Pudlik, dekoratorką wnętrz. Dzień
Dzień
Bardzo mi
dobry.
dobry.
miło.
Dzień dobry. No dobrze, to czym my jesteśmy opatuleni?
Państwo jesteście opatuleni przepięknym, sztucznym futerkiem.
To jest sztuczne, tak? Tak.
A takie milutkie jest bardzo, tak.
Naturalnie w tej chwili my odchodzimy od futer zwierzęcych, dlatego że szacunek wobec zwierząt i szacunek dla naszej planety wymaga tego, żebyśmy zastąpili futra zwierzęce, które nasi przodkowie uważali za naturalną ochronę przed zimnem i chłodem, czymś znacznie bardziej ekologicznym.
Nie mieli wyboru y, parę tysięcy lat temu, <laughs> prawda?
No właśnie, a teraz możemy korzystać z różnych dobrodziejstw cywilizacji, ale oczywiście nie uciekamy od natury, a raczej staramy się zbliżyć do niej jak najbardziej.
Mhm.
Mhm.
No to, no to dla, pierwsze skojarzenie to gryząca wełna, ale grzejąca, ale grzejąca.
A wełniane, tak.
Wełna, wełna, wełna.
Wełna, no wełna, wełna, tak.
No, nie tylko wełna, bo jeszcze bawełna, dlatego że tak naprawdę są dwa podstawowe włókna naturalne i to jest, one są przez naturę produkowane, czyli em, wełnę produkują zwierzęta, a rośliny produkują bawełnę. Do wzrostu te naturalne włókna potrzebują mieszanki bardzo e, prostych czterech e, czynników, mianowicie powietrza, słońca, wody i trawy w przypadku wełny. Cała reszta jest produkowana syntetycznie w oparciu o paliwa kopalne, które są nierecyklingowane. W związku z tym tak naprawdę ostatnio odchodzimy od promocji tego typu sztucznych włókien, choć są one bardzo wygodne
Mhm.
To jest hopsik.
i bardzo fajne w użytkowaniu, bo na przykład to
O, hopsik zrobił hop.
Co wybrał?
sztuczne...
Co, co wybrał?
On wybrał wełnę, proszę bardzo, i do tego naturalną, po prostu mądry pies.
Wełnę, no to jest mądre, ale nie, ale poszedł w mikrofibrę chyba, czekaj.
Poszedł welwet, piękny, naturalny również produkt, pikowany, gruby, ciepły, którym najwyraźniej chce się otulić.
Velvet. Przecież to nie było, za, to nie jest zaplanowane, drodzy państwo. To nie, co się dzieje?
To właśnie jest bawełniana tkanina, słuchajcie, taka jak ulubiona bluza dresowa, więc tutaj mamy produkt naturalny, który <laughs> najwyraźniej mu się bardzo podoba.
Aha. Ale to jakbyśmy mogli tak usystematyzować.
Czad.
Możemy mieć koce, to
Ale co to Hobbs przejął rozmowę, co ty chcesz
No chodź, chodź do mnie na
prawda,
usystematyzować?
kolanka chociaż, a nie to. O proszę, marynarka wełniana, wyraźnie ta kolorystyka
wełniane. O, też.
Jeju.
bardzo mu odpowiada.
Chyba tak.
Co za
Hopsik.
Fishbone, czyli tradycyjny wełniany y, wzór, rybiaość tak zwana.
cudo.
I tu, i tu najwyraźniej to wybiera.
Jej.
Co tu się dzieje?
Ja chcę mieć takiego pieska.
<laughs>
No dobra, nie, bo rzeczywiście o, Gośka ma rację, bo trzeba usystematyzować, ale ja się pogubiłem.
Tak. Dobrze, czyli mamy, mamy
Popatrzcie,
Tak.
wełnę, bawełnę.
bawełnę, to na przykład jest bawełna, której splot przypomina ulubiony sweter.
Mhm.
Tak.
Tu y,
Ale ona się lubi zaciągać, prawda? Wejdzie piesek, wejdzie kotek, pazurkiem drapnie.
przyznam, że tak, ale to znaczy musimy liczyć się z tym, że o ile taka na przykład dzianina bawełniana jest bardzo ścisła, niezwykle odporna na y, trudy użytkowania, można też prać ją w pralce, co jest bardzo istotne.
Mhm. Mhm.
Ten produkt też można prać w pralce, bo jest to bawełna. To już jednak z wełną musimy oglądać metki, na których producent sugeruje, jakie sposoby konserwacji, użytkowania są preferowane. Oczywiście część wełny również możemy prać w pralce na takim programie specjalnie do tego stworzonym.
No właśnie, ale są też modne, czy kiedyś były bardzo popularne takie koce polarowe. No bo polar w ogóle, prawda,
One
Nie, polar jest
polar
są, one są
spoko.
jest okej.
spoko, dlatego że one są, co prawda są sztuczne, bo one są produkowane z tych włókien P E T, tak jak butelki. No to wyobraźmy sobie, że to jest dokładnie ten sam chemiczny związek.
Trzeba uważać z ogniem, prawda? Bo bardzo łatwo mogą się zająć. Nie, to, to, no to, to na pewno.
No, mogą się zająć, ale są e, hydrofobowe, czyli bardzo łatwo e, nie, nie ulegają żadnemu zamoczeniu i, i nie, nie ulega zniszczeniu ich struktura pod
Mhm. Są lekkie też
To
wpływem.
bardzo, to też jest...
prawda, no waga jest ważna.
Zajmują mało miejsca w szafie, można je bez przerwy prać, w związku z tym użytkowo są bardzo wygodne dla dzieci, dla zwierząt, dla takich e, potrzeb e, osób, które nie do końca chcą dbać używając e, dane produkty, to jest świetne rozwiązanie. Nie są tak ciepłe jak wełna, one tylko stwarzają wrażenie ciepła, ale de facto tak naprawdę tylko wełna ma takie termoizolacyjne właściwości, które, których nie można z niczym porównać.
Nie są, nie są. A o mikrofibrze rozmawialiśmy, bo ja, bo też jest, też
Jeszcze nie.
Mikrofri- mikrofibra to jest fajny produkt, ale
jest w porządku. I chyba trochę więcej, te, chyba bardziej termicznie jest przyjazna dla nas od polaru.
ona jest bardzo elastyczna i rozciągliwa, bo zobaczcie, z mikrofibry stosuje się w gospodarstwie domowym ten, ten, tą, tą, ten materiał do produkcji ściereczek, szmat i tak dalej.
Aha.
W związku z tym wyobraźmy sobie, że jest to ten sam chemiczny związek, inaczej trochę potraktowany, mamy kocyk. No niemniej jednak z naturalnymi włóknami nie może się równać.
Nie. A gdybyś, a w kwestii też, też looku, wyglądu, który byś wybrała, Gosiu?
Mhm.
Ja, bo ja już ja mam swojego faworyta.
Ja bym wybrała, ja, mnie się podoba ten, ale ten, tak, tak,
Ten jest przepiękny, ten w kratce, no to jest w ogóle...
No,
A
to jest cudo.
klasyka gatunku,
jest tak
To jest cudo.
prawda?
piękny. To, a to jest wełna?
Słuchajcie, to jest wełna, bo teraz tak, są różne gatunki wełny, które
Idę zobaczyć. Mogę?
No piękny jest.
klasyfikuje się, jeżeli chodzi o ich pochodzenie, czyli z jakiego zwierzęcia tak naprawdę
O, jest cudo. Przepraszam. Proszę, a ty możesz tym, proszę.
Tak, ja dziękuję bardzo.
ta wełna pochodzi, oraz jeśli chodzi o grubość włosa, bo wyobraźcie sobie, że wełna jest tak naprawdę składa się z białka naturalnego, czyli z keratyny, tego samego białka, które mamy w naszych włosach.
Mhm. Mhm.
Grubość e, włókna wełny najbardziej luksusowej, czyli wełny z owiec merynowskich, nie przekracza dwudziestu dwóch mikronów, podczas kiedy włos ludzki, jego średnica ma od pięćdziesięciu do stu mikronów.
O, bardzo ci dziękuję. Dziękuję.
Tak więc wełna, najcieńsza i najbardziej delikatna, naprawdę z niczym nie może się równać.
Ale też jakie to ładne jest.
Bardzo jest ładna.
Natomiast jest bardzo wiele różnych gatunków wełny i one są opisane zawsze na tych metkach, gdzie mamy taki specjalny e, znaczek plecionego motka w taki trójkącik, to się nazywa Woolmark. Tak? To jest taki system certyfikacji wełny, która opowiada o tym, jak ona została wyprodukowana. Ona jest gwarancją jakości dla konsumentów, ale również dla tych wszystkich osób i firm, które biorą y, udział w produkcji tej wełny i w łańcuchu dostaw i tak dalej. No i Te, te wełny od bardzo cieniutkich e, przez grubsze, z których produkuje się właśnie takie kocyki, bo to już jest grubsza.
A ta cień, ta, to, ale ta nie jest, ta jest grubsza, tak?
I dlatego jest trochę bardziej gryząca, bo jej struktura, ta taka
Aha. Je, no właśnie, jest troszkę gryząca, tak.
Cudo. A to takie, ta, a to takie coś, to muszę zapytać, tam,
łuskowata.
Panterka?
nie, tam panterka taka, co to, to ta
Moherek?
Taka, to nie, nie, ta, tak.
panterka, ta panterka.
A, no to jest sztuczne futro, które właśnie naturalnie e, e, jakby nie jest pozyskiwane naturalnie, w związku z tym
O, przepraszam. No to jest dla mnie.
Te, no dla króla po prostu, słuchaj.
jest ekologiczne, ale nawiązuje dla miłośników naturalnych futer, nawiązuje wzorem do po prostu imperialnych i
Teraz jesteś king of the jungle.
No to jest Uganda i Idi Amin.
royalistycznych. <laughs> Właśnie, dokładnie tak.
No, Idi Amin, prawda? Oh.
A takie kocyki bambusowe dla dzieci.
O, bambus. O tym.
Bo to jest też bardzo wśród mam, zwłaszcza takich maluchów, bardzo popularne.
No to jest taki e, materiał, który de facto no nie jest grzejący, tak więc jakby tutaj troszeczkę trudno powiedzieć, on jest bardziej szorstki, bardziej e, surowy w swoim dotyku, bo zobaczcie, że te wszystkie e, tkaniny, które tutaj mamy w studiu, one mają zupełnie inne odczucia, prawda? Że one wywołują inne odczucia w momencie dotyku, prawda?
Tak.
Są albo mięsiste i pikowane, albo cieniutkie, albo y, y, właśnie pokazujące ten splot, czyli tak jakby eksponujące tym, czym jest naturalne włókno, prawda?
Król lew.
Bo taki splot swetrowy, on pokazuje, czym de facto w naturze jest naturalne włókno.
Musimy kończyć, ale powiedz, czyli wełna. Wełna.
Powiem tak, że biorąc pod uwagę dbałość o planetę, nasze e, współczesne e, filozoficzne założenia do tego, że powinniśmy jednak e, być naturalni, bądźmy naturalni.
Wełna. Okej, czyli polar, mikrofibra.
Niemniej jednak e, nie odwracajmy się całkowicie od technologii, techniki i nowoczesności, która też niesie ze sobą sporo zalet.
Wykorzystujmy ją.
Królu złoty.
Ja dziękuję. No, Idi Amin miał kilkanaście różnych funkcji, ale to nie był dobry człowiek, nie chciałbym
No, no.
No
nim być. Dziękuję pięknie.
Dziękujemy bardzo.
właśnie, nie mówiąc o diecie.
Co teraz, moja droga? Ty zawsze wiesz, co jest po.
Teraz ty się grzejesz, a my uciekamy na chwileczkę na małą kawę, ale zaraz wracamy. Zobaczmy, co jeszcze przed nami.
Ja mam kawę, ja nie uciekam.